Hej, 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 siema wszystkim, tu kamruz, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone. Dzisiaj gramy Arenę Warrior 2.0. Przewidziana ilość wygranych do 6. Deck nie mam najlepszego decku, więc maksymalnie 6 wygranych przewiduję, ale zobaczymy, jak to się potoczy, nie? Nie zawsze jak tworzymy talię, niestety mamy odpowiednie karty do złożenia dobrego decku. No cóż, raz na streamie, pamiętacie bardzo dobrze, złożyliśmy Warriora, który miał aż za dużo broni, tak mówiliście. Jednak udało mi się zrobić 12-2.
You asked for it.
Niestety tym zrobimy maksymalnie 6, myślę. Jeden slam zostawię. Bo mogę. Zawsze pik za dwie many. Cienko. Czy slam, Taskmaster, ale... Ach, greetings. Okej. To jest akurat bardzo dobry pik w tym przypadku. Bo mogę bez bólu wystawić tego stwora. Chciałbym, żeby użył specjalu na Taskmastera. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Come on and slam! Tak nie mam nic lepszego do roboty. Hey, Drawik. No problem. Za 4 many mamy Kor'krona, za 5 many mamy Siege'a, za 6 many mamy to, za 7 to. O! Siege i to. Fajne combo. Coś mocnego, co ma 4 życia? Coś, co ma 4 życia, for fuck's sake. Szlag. Nie wystawię teraz Kor'krona, nie ma opcji. Będzie stracone value. Szkoda.
I'll put a stop to that.
Little sad. Wow!
Put this apple on your head.
Coś takiego. Nie spodziewałem się tej karty na arenie, ale... Słaba sytuacja. Ten Water Elemental wygrał early. O, ja pierdolę. O mój Boże, dobra.
Rzućmy jego. Pójdzie którymś w wymianę. Mam nadzieję, że... Nie wiem, co mam robić pomocy. Będziemy strasznie poobijani teraz. Przegrywamy niesamowicie stół. Nie mam żadnego AOE właściwie. Dobra, ta gra jest... Nie. Water Elemental, jedna z najbardziej przegiętych czwórek, jakie istnieją na świecie. Nie dość, że 3-6, to jeszcze zamrażają. O mój Boże, to jest tak mocna karta za 4 many. Dobra, poszedł tym bardzo dobrze. Tak? Okej. Fuck you. Dobra, zostawmy coś dużego, żeby to wreszcie wszystko powyczyszczać. Ponieważ musimy. Boli mnie to. Ten Divine Shield. Teraz jak pójdą? Tym waterem i tym i rozwalą tego. Fireball, jeszcze lepiej. Ale na szczęście on jest uleczony o 1 w ten sposób, a nie ma jak mi użyć specjalny na nim. Więc musi poświęcić tarczę i przynajmniej jednego stwora. I to jest ten plus. To jest ten plus. W sumie nie musi poświęcić stwora. Rzucimy ją. Shield Slam będzie mieć value. Rozwalimy jego, żeby nie zamrażał. Nerubianek, fuck you. Anty-AOE. Niestety, niestety ja nie mam AOE. Dobra. Mógłbym go silensować w sumie. I zabić mu kogoś, ale nie myślę, że to nie jest dobra opcja. Za 4 many. Mógłbym nim silensować tego i wymienić się. I to nie jest takie złe, bo mi zostaje stwór na polu gry. Z drugiej strony jestem podatny na śmierć, ale i tak nie umrę, jeżeli nie ustabilizuję tego. Bum. Tego dalej mi nie może ubić ze specjalu, więc stwora jakiegoś straci. Na ten moment ma 8-9 obrażeń na stole, jeżeli ma coś za 5 many, za 5 obrażeń, czyli na przykład taki fireball, którego zużył, no to jestem martwy.
Well played.
Well played. No. Fireball, niestety. No niestety, wygrał early game. Nie mogłem nic zrobić. Fire, Water Elemental OP. Zwłaszcza przeciwko Warriorowi. Nie oszukujmy się. Up. 2-1. O, to było strasznie słabe. Kurka użyć nie mogłem, no bo co by mi to dało? Opóźnienie jednego ataku przeciwnika. Zranienie stwora 4, kiedy nie mogłem go zabić.
Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, moi drodzy. Troll. Okej. To jest troll, a to jest ork. Hehehe. For Doomhammer, Doomhammer, Doomhammer. How about this? Big Game Huntera mogłem sobie zostawić, żeby po prostu go rzucić na stół. A nie, to jest w sumie lepsze. Jeżeli ona mi przeżyje, to jest wątpliwe. Ale jeżeli... Weaponsmith.
Greetings, friend.
Greetings. Co mogłem rzucić w drugiej turze, żebym rzucił w trzeciej turze akolytę. O, totem, super. 1-1. Okej. Hop.
Summoning portal open.
Co prawda broni pewnie tutaj będziemy używać na niszczenie totemów, ale ochłe. Nie ma żadnego Earthshocka czy innego gówna. Czemu? Why you do this, Motcha Fucka? Dobra. Fuck you, bitch. No. Znajdź swe miejsce. Ta karta strasznie robi early game. Strong. Dobra. W następnej turze Lightning Bolt, Furdur. Okej, mam ku temu rozwiązanie. Mogę rzucić Grizzly'ego, ale nie. Będziemy mieli możliwość rampage'u. Hopa. I wykorzystamy broń chociaż dobrze. W następnej turze możemy użyć rampage'u i strzelić gulem albo grizzlym. Zobaczymy, co nam bardziej będzie odpowiadać. 4. Nie przeżyjemy. On nam niestety nie przeżyje.
What now?
Chyba najrozsądniejszym wyjściem będzie rzucić jego, strzelić rampage'em, zabić mu go. No poza tym nie widzę opcji, żeby się pozbyć tamtego stwora. Okej, rzucimy taunta. Ale co z tego? Stracimy wtedy dwa stwory. Szkoda, Rampage solo. Ale tak mam 4-3 stwora zatrzymany. Zawsze to jest coś na stole. No i mamy kultmasterkę, nie? To też jest istotne. Zostanie to, że możemy rzucić Grizzly'ego i akolitę bólu. A potem kultystkę i się powymieniać, mając dalej karty. Nie ma żadnego Poison Sky Golem, okej.
W ten sposób nasz gul będzie mieć 6 ataku. Myślałem nad rzuceniem kultystki, ale to jest lepsze, jak będę mieć 7 many, ponieważ mogę poświęcić wtedy stwora i rzucić Grizzly'ego, żeby mieć osłonę. Więc lepiej rzucić teraz najdroższego tam takiego mamy. Hex, okej. Dobra. Wciąż jest dobre, bo to jest taunt. To jest taunt, moi drodzy. 0-2, dobra, może być. Ważne, że nie 1-1. Uuu.
That was a mistake.
Och well. Ją?
What now?
Mógłbym rzucić jego i jego.
My eyes are open.
Żeby pozbyć się tego taunta, będzie musiał się przebić przez niego, nie? Minimage'em. A w ten sposób mamy dwa stwory, czyli razem dwa drawy. O stary, dzięki. <laughs> Serio, dzięki. Jeżeli ma AOE, to będzie bolało. Bo on ma... Nie ma AOE, bo dużo. O nie, Kodo. O. Fuck you. Co by tutaj zrobić? Dobra, pomysł jest taki, że nie mam pomysłu. Strzelę tym. Dużo nam to nie dało. Ale mogę zniszczyć jego. Kocie, co ty tutaj robisz? Big Game Hunter, wolałbym go zostawić. Tego mi zniszczysz. Nie, to nie jest opłacalne. Dobra. Rzućmy po prostu ją.
I can take the hit.
1-1 się zabije nam tego. No ale to zawsze to ten w plecy. A 5-5 jest w stanie zabić 3-5. No i może shield sam podejdzie. Wiadomo. Rzuć tego tanka. Masz idealną sytuację teraz. No nie masz idealnej, ale możesz rzucić tanka. Zrób to, proszę. Zrób to. Oj, zrób to, zrób to, zrób to. O, już, już, już. 7-7. Albo nie wiem, Sea Gianta. O, Sea Gianta rzuć. Rzuć Sea Gianta za całą manę. O! Albo cokolwiek innego, co jest 7 ataków. Może być nawet stwór 7-1. Cokolwiek. Proszę. Chcę wykorzystać. Nie. Spell powerem mnie niepokoi. Dalej mnie niepokoi. Hex, kurwa mać. Ja pierdolę, się rozstawił teraz. A.
Najgorsze jest to! Bo to! No cóż. No, czemu nie ma dużych stworów? Wargolem.
I have no time for games.
Serio?
I've got the beast in my sights.
Ech. Nope. 2-2, moi drodzy. <laughs> Tak jak mówiłem, ten deck jest słaby. Takie 6, te 6 wygranych to było takie maksymalnie pozytywny scenariusz, jaki mógłby być. Maksymalnie pozytywny. Ja zresztą wspominałem o tym. Dobra. Co teraz mamy? Anduinę.
Garrosh versus Anduin. The light shall bring victory.
Okej.
Victory or death!
Zamienimy te karty. Zamian dostaliśmy <laughs> jeszcze gorsze. Au. Po prostu au.
Greetings.
Greetings.
Greeting.
Szkoda, że slam nie działa na gracza. <laughs> Byłoby fajne. Shadow Boxer. Meh. Mam inny wybór? Mogłem użyć Slam i stracić w tej samej turze. Why you do this? Oh my god. O, akurat Grizzly jest bardzo dobrą kartą. Czy nie jest bardzo dobrą kartą, jest beznadziejną kartą. Ale się dobrą kartą na ten moment. Chyba że przeciwnik nie uleczy. I walnie jedną Jeżeli przeciwnik nie uleczy, ma możliwość taką, że walnie w Grizzly'ego i się wymienią. Albo walnie w jego i właściwie uleczy go za jeden. Ale tego nie zrobi. To mnie bardzo cieszy na ten moment. Nawet nie zdajecie sobie sprawy jak. Pytanie, w co chcę? Co chcę zrobić? Myślę, że jednak Spectral Knight będzie lepszy. Myślałem nad Grubashim, ale Spectral Knight będzie lepszy. Do utrzymania kontroli nad stołem. Because can't be target.
Jeżeli ma Shadow Madness, to nie zrobi combo Shadow Madness heal i wymiana oboma. Ponieważ brakuje mu jednej many, a monetki nie ma, bo ja zużyłem. Hehe. Zostawię tu, że Siege Engineer. Nie, Engine. To jest Engine, nie Engineer. Engine. Odpalimy silniczek, następnie potem odpalimy Shield Masterkę. To będzie miał combo. O, sadly. No ale still, Holinowa dość słabo zużyta. Dobra. Wymiana oczywiście. I poza tym na def, ale well. No to będzie kolejna piąteczka.
What does the future hold?
What does the fox say? Dobra, wymiany będą bardzo oczywiste. O. Zrobimy tak. Hej, hej. Myślę, że to jest lepsza opcja, ponieważ teraz mamy dwa shielda, nie? Rzucimy sobie shield masterkę i będziemy mieli shield slam za 7. Wow, nie wyłączyłem Steama. Przepraszam. Zapomniałem kompletnie. O, dobra, odpisałem, wyłączyłem. Dobrze, że mogę to ogarniać, kiedy nagrywam OBS-em, to jest bardzo fajne. O, Weaponsmith. Bardzo mnie to cieszy. Co się stało? Kolejna holinowa. Fuck you. 7. Bum, bum, bum. A zaraz będzie za 9. Slamu mogę użyć na niego w sumie, to jest dobra opcja. Dobiorę sobie kartę. Jeszcze mu zwiększę atak. Pain. Chodźcie! Czemu zawsze... Już, uciekaj. Uciekaj się. Dobrze, zaraz, zaraz. Słyszeliście? Obiad już jest. Nie mogę więcej nagrywać, moi drodzy. Nie mogę. Bardzo bym chciał, ale nie mogę. Hopa. Chciałbym, ale nie mogę. W sumie powinienem najpierw... Dobra, miss jeden damage. Fail. To przez ten obiad. Zobaczycie, przegram przez to jedno obrażenie. <laughs> Nie zdziwiłbym się, wiecie? Nie zdziwiłbym się. Nie sądziłem, że kiedykolwiek na arenie będę mieć value z tej maszyny. Na pewno value miał priścik z tego painu. I to duże. Wartość wyszła duża. Dobra, Bici Hunter. Za 3, 2, 1. Nope.
I can take A hit.
Raszujemy. 12-6. Wow. Dobra, nie obawiamy się niczego, bo mamy Soulbreakera.
Silvermoon shall not
Daj mu tamta. Do it. Do it.
Intensification commencing.
O. Sorry.
Well played.
The shadow engulfs us.
Okej. Fajne zagranie. Nie widzę sensu w ogóle brania tego stwora na areny. Jest niesamowicie słaby, ale... Okej, 3-2. Przynajmniej jest równowartość kupionego boostera. Bo dostaniemy z około 50 golda, a booster kosztuje 100 golda, więc arena 150 golda minus, plus minus 50 to jest równowartość, więc nie jesteśmy stratni na arenie. Teraz każda wygrana będzie tylko na plus, jeżeli się uda wygrać.
Uther. I will fight with honor.
No cóż. Będziesz walczyć z honorem. Nie chcę rzucać tej... Dobra. Wymienię wszystko. Te trójki nie są dobre na start. Pfu, ciekawe.
Well met.
Możesz rzucić, okej. Możesz rzucić jakiegoś 2 na 1 stworka. Byłoby fajnie. Zrób to. Monetka, pasywka. Specjalna się. Do it.
Dragno, stupid!
Fuck you. Meh. Jeżeli wrzuci Soldiera, rzucę akolytę. Jeżeli mi zignoruje akolytę, dobra, rzuci krokodyla. Wiecie co? Rzucę MCTH.
Engaging TC-130 Mental Dislocator.
Tylko dlatego, że jest 3-3. Mimo że on ma już dwa stwory na polu gry, nie? Ale jednak, jakby nie patrzeć. Bo to. Czy on pewnie użyje teraz specjalu. W sumie nie ma potrzeby tego używać, bo wymiana nie zabije. Chyba że rzuci coś mocniejszego. Wtedy Taskmaster. Commanding Shout. A wtedy zabiję mi Taskmastera bez straty. Aj, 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 aj. Zaraz zobaczymy, co zrobi. A, po prostu tak się wymi... Co? Broni 1-4? Elven Archer?
Let the pain
Akolyta bólu.
I don't get it. But okay.
Who are you?
Wymijmy się za niego i rzućmy sobie Knife Jugglera. Musimy mieć kontrolę stołu i mieć nożyki przeciwko jego soldierom, to najważniejsze, moi drodzy. Ale będziemy mogli zrobić combo Akolyta i Taskmaster. Oczywiście wymiana, żeby pozbyć się stwora, ale tylko jedną kartę dobierze, czyli właściwie no, jedna karta za jedną kartę. Właściwie jest karta na plus dzięki temu. Three Silver. Ajajajajajajaj. Dobra, wciąż zrobimy to combo. Chociaż może inaczej. Może rzucimy sobie Berserkera? Nie.
Let the pain speak to me.
To combo myślę, że jest lepsze. Jeżeli użyję mieczyka na te stworki, to co prawda zabiję te stworki, ale z drugiej strony straci mieczyk na słabsze stworki, a nie na jakiegoś, nie wiem, Silver Moon Championa, Siege Engine'a, czy chociażby nawet Kor'kron Elite'a. Słusznie. Przecież mam zamiar dobrać więcej kart. O, Deadbite. To jest karta, którą... O, BG. BGGG. Hej, wiesz co? Więcej kart dla mnie. Ta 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 ta. Silence. I like it. A najlepsze jest to, że jak rzuci jakiegoś stwora za... To znaczy tak, w następnej turze ja zaatakuję, odpali się do trafli i dobiorę kartę, ale rzucę jeszcze Stormwind Championa, dzięki temu on przeżyje i dobiorę jeszcze jedną kartę. O mój Boże. Ale value. Sekret?
Reporting for duty.
Dobra, na pewno rzucę jego. O, Cliff. Okej. Nie.
Behold the might of Stormwind!
No, poświęcę. Bo to jest 2-1. Indeed. P, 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 P. Nie widzę sensu, żeby dać mu dwa pajączki, więc atakujemy. Ta akolyta ile nam dała już doboru? Chwila, 1-3, potem był 1-2, 1-1. No już 3 karty, a właściwie 4. Super. Będzie ciężko przegrać tą arenę, moi drodzy.
Wanna blow something up?
Bomber. No, w końcu jakiś, który <laughs> działa tak, jak powinien. <laughs> Dobra, dzięki za kartę. 4, 5, 6, 7, 8. Ej, easy.
Your magic shall not save
Nie. No. God damn it. Co nam się opłaca, moi drodzy? Cliff na pewno. Taki cliff. No nie, czy chcemy się wymienić tak? Tak mi nie starczy na cliff.
For the Alliance!
O, tak pozbędzie się pająka. Dobra, zrobimy coś takiego. Bo w ten sposób pajączek pójdzie tu, on pewnie pójdzie tutaj, a ten nie ma, z tym nie będzie co zrobić, więc grubaszy berserker do boju! A Stormwinda już nie mam takiego value, jakbyśmy mieli, bo jest silencowany. I 5-3. No to teraz na pewno się z nim wymieni. No definitywnie. No czwórka za trójkę, easy. Może być. Mogłem się pobawić Cleave'em, ale wchodziła opcja z RNG, a RNG mi nie pasuje. Już wiem, na co poleci Silence. Hehehe. Reinforce. Na Cleave?
Reporting for duty.
Okej, w sumie może być. Nie, inaczej zrobimy.
Your magic shall not save you.
Najpierw użyjmy Cliffu. Cleave'u. RNG jest po mojej stronie.
Your magic shall not save you.
I Rampage. Myślę, że nie. Teraz nie ma sensu Rampage. Co prawda on może rzucić Blessing of the Night. Tak? Blessing of... Nie Knight. Nie. To nie są Knights, to nie są rycerze. Blessing of the King. Tak, bo to jest błogosławieństwo króla dla rycerza właśnie. I zabić mi berserka.
Reporting for duty.
Z drugiej strony...
To arms, men!
Kaiden. Czy... Znaczy spoko. To jest interesujące. Nic z tym nie zrobimy. Dobra.
For the war chief!
Konsekracja nas zaboli. I to w pizdu. Antykonsekracja. Dobra, robimy YOLO. A, okej. <laughs> Dobra, jak moja kochana babunia wspominała, obiadek na mnie czeka, więc pora zakończyć ten odcinek. Jeżeli w następnym odcinku zginiemy, że tak powiem, za szybko, wtedy pogramy sobie parę rankingowych gierek moim priestem, bo czemu by nie. A na ten moment co? Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę. To naprawdę ma duży wpływ na kanał, więc będę bardzo wdzięczny. No i trzymajcie się do kolejnego odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone. Do zobaczenia i pa pa!